No, nie pokażę. Jadąc jedną ręką, jak on się ładnie w zakręty kładzie. Bo nie mogę tak za bardzo szybko jechać. To nie chodzi o to, żeby grzać, tylko żeby sobie fajnie w zakręty wchodzić. O, tutaj gdzieś wino kupowałem od Chorwatów, naszych braci. Drogi tutaj są w miarę dobrym stanie, ale są dość mocno pofałdowane. Pewnie to są efekt tego, że tutaj są takie lekkie górki i to są górnicze szkody, tak jak u nas na Śląsku. Że ta ziemia tutaj pracuje jednak, pomimo tej temperatury, to jest odczuwalny taki dyskomfort jazdy. Samochód sobie podskakuje. Nie mam jak zmienić biegu, mam rękę zajętą. Włączyłem na tryb manualny, nie chcę przejść na sport, muszę go przełączyć i sam się będzie regulował. Ja będę tylko hamował w takim razie, żeby on mi zajebiście się trzyma drogi. Coś niesamowitego. Tutaj już muszę zwolnić, bo jest teren zabudowany. Ale ładnie, ładnie chodzi.